Wiedźma, mądra kobieta. Nie nazywam jej stara, to mądra kobieta, ta, która zna prawdę, koniec udawania i wybiera siebie. To kobieta żyjąca w zgodzie z duszą. Wyobraź sobie ją przy oknie, gdy zaczyna padać śnieg, jej dłonie obejmują kubek herbaty, ale nie patrzy na pogodę, obserwuje coś głębszego. Przetrwane zimy, burze i ciężko wywalczony pokój z rytmami życia i śmierci. To jest archetyp wiedźmy bądź staruchy. Ostatni sezon życia. Od emerytury w górę. Ale nie chodzi tu o końce. Chodzi o głęboką mądrość i obecność. Starucha wie coś, czego młodsze kobiety często nie dostrzegają. Największe skarby życia pojawiają się wtedy, gdy wszystko inne znika. Moc pochodzi z głębokiej wiedzy i obecności, nie z gonitwy i zdobywania. Zima w naturze i w życiu nie oznacza końca. To czas odpoczynku, refleksji i przygotowania do nowego. W jej obecności hałas świata cichnie. Słucha inaczej, mówi oszczędnie, widzi prosto to, co jest ważne. Dla kobiety energia wiedźmy pojawia się w menstruacji. Spadają hormony, ciało wchodzi w swoją wewnętrzną zimę. Pojawia się potrzeba wycofania, ciszy, mówienia nie tam, gdzie wcześniej mówiłaś tak. Rozwiązania problemów stają się jasne, relacje oczywiste. To nie jest słabość ani kaprys, to wewnętrzna wiedźma wzywa cię do siebie. Wiedźma nie dodaje, ona odejmuje. Wybiera znaczące rozmowy zamiast dziesiątek powierzchownych. Spędza popołudnia w ciszy zamiast wypełniać każdy moment aktywnością. Koncentruje się na projektach, które mają prawdziwe znaczenie. Uwalnia się od rzeczy, które nie niosą radości ani wspomnień. To nie wycofanie, to selektywne inwestowanie swojej siły życiowej. Wiedźma zna swoje granice i w tym tkwi wolność. Drobne troski tracą znaczenie, poszukiwanie aprobaty słabnie. Może mówić trudne prawdy, bo przestała udawać, że życie jest ograniczone. Każda chwila staje się cenna. Każdy koniec dopełnieniem, a nie porażką. Dary staruchy dla świata, perspektywa, czyli doświadczenie, daje zdolność dostrzegania tego, co naprawdę istotne. Mądrość jest to zdolność do opowiadania właściwych historii i uwalniania tych, które już nie służą. Życie duchowe, wolność od presji i biologicznych nakazów pozwala zgłębiać najważniejsze pytania. Wiedźma nie jest niewidzialna ani zgorzkniała. Jest wolna, autentyczna i wnikliwa. Mówi nie, Bo jej tak jest znaczące. Spędza czas sama, bo odróżnia samotność od samo- osamotnienia. Ścieżka wiedźmy to nie starzenie się, to dostęp do głębokiej mądrości, odwaga, by puścić to, co nie służy, umiejętność odróżniania tego, co pilne, od tego, co naprawdę ważne. Każda kobieta może ucieleśniać się z wiedźmą. Comiesięczne spotkania z wewnętrzną zimą przygotowują do, do skupienia. Zakończenia nie są porażkami, są dopełnia-, dopełnieniami. Każdy sezon kończy się, by pozwolić rozpocząć kolejny. Wiedźma pokazuje radykalną alternatywę wobec obsesji świata na młodość i produktywność. Siła obecności, mądrość akceptacji, spokój w zgodzie ze sobą. To, co dziś poruszyłam, jest jednym z elementów pięciomiesięcznego procesu, w którym prowadzę kobiety poprzez menopauzę jako inicjację ku atrakcyjności, magnetyzmowi, seksualności i głębokiej relacji. Zapraszam Cię do odkrycia swojej wewnętrznej mądrości i pełnej autentyczności. Jeśli czujesz, że te nagrania dotknęły czegoś w Tobie, jeżeli wiesz, że jesteś gotowa na więcej, nie tylko wiedzę, jeśli chcesz doświadczyć tej integracji w ciele, w relacji, w sobie, program Alchemia Kobiecości to dokładnie o tym. To nie jest kurs o menopauzie. To pięciomiesięczna inicjacja, w której pracujesz z ciałem poprzez praktyki somatyczne i energetyczne. Odzyskujesz magnetyzm przez świadomą pracę z seksualnością i obecnością. Integrujesz wszystkie archetypy od świeżości dziewicy po mądrość wiedźmy. Budujesz relacje ze sobą i partnerem opartą na prawdzie, a nie kompromisie. Jest to program skierowany do wszystkich kobiet, które chcą zintegrować archetypy w sobie.